Witam serdecznie, Tomasz Rząsa, dyrektor reprezentacji Polski do spraw kontaktów z mediami. Oglądacie Extra Time. No to jeśli, jeżeli chodzi o, o boczną obronę, to ja z natury jestem napastnikiem i, i tak od małego byłem trenowany na napastnika i, i, i we krwi miałem strzelanie goli. Natomiast no jak już stałem się dojrzałym, starszym piłkarzem, bo dopiero w wieku dwudziestu sześciu lat trener Leo Beenhakker, grałem w Holandii, złożył mi ofertę gry wtedy mistrza Holandii, Feyenoordu Rotterdam. Zaproponował mi właśnie grę na, na boku obrony. Akurat mistrz Holandii potrzebował, potrzebował zawodnika na, na tą boczną obronę, a, a z racji tej, że, że miałem właśnie inklinację do gry z przodu i, i potrafiłem również wygrać pojedynek jeden na jeden, dobrze zacentrować, to, to trener, wiedząc, mając tą wiedzę, że, że najczęściej Feyenoord gra, gra wysoko właśnie pressingiem, atakuje większą ilością zawodników, no na pewno te, to moje doświadczenie zdobyte wcześniej w grach w innych klubach, w, w, w ofensywie będzie mogło procentować tutaj w Feyenoordzie, gdyż tych sytuacji gdzieś pod bramką rywala będzie zdecydowanie więcej. Znaczy, że nie będzie to jakaś, e, jakieś murowanie bramki, ciągła obrona, tylko będzie wiele akcji ofensywnych. No jest to, w, zwłaszcza w Holandii, jest to bardzo trudna i niewdzięczna pozycja, gdyż jak wiemy, Holendrzy przede wszystkim słyną z znakomitego ataku i, i, i z kreatywnych piłkarzy grających na bokach pomocy, gdyż to właśnie oni stanowią najczęściej o sile danego zespołu. Wiadomo, że, że całe szkolenie młodzieży, dzieciaków w Holandii opiera się na, na szybkości, no i na indywidualnych umiejętnościach wygrywania pojedynków jeden na jeden. I, i na pewno, co by o Holendrach nie mówić, to, to są znani właśnie z, z tego dobrego wyszkolenia technicznego i, i z umiejętności wygrywania gry przede wszystkim w bocznych sektorach boiska. Także mm, cały zespół jest również podporządkowany grze ofensywnej i, i grze Najczęściej, gdy, gdy, gdy drużyna jest, gdy próbuje odebrać piłkę, to gry szybkim pressingiem na, praktycznie na całym boisku, więc to te, te, te aspekty powodują, że, no, że często przede wszystkim za plecami obrońców jest duża przestrzeń, gdyż drużyna gra wysoko i, i, i no, sporo miejsca jest za plecami zawodnika. Dwa, że wielu zawodników, zwłaszcza tych ofensywnych, jak i w, w pomocy, wychodzi bardzo daleko i, i stara się mocno zaatakować, więc, no więc tak jak mówię, w, najczęściej w bocznych sektorach boiska dochodzi do, do wielu pojedynków jeden na jeden, gdzie obrońcy no, nie mają asekuracji, a, a za ich plecami zostaje przestrzeń trzydziesto-czterdziestometrowa, więc, um, więc dlatego też w Holandii ta, ta boczna obrona jest, no jest bardzo trudna dla, dla wszystkich zawodników, by, by mogli oni zagrać i utrzymać się na, na odpowiednim poziomie i by ich mecze można uznawać za, za udane. Oczywiście oprócz założeń, oprócz umiejętności technicznych są, są już oczywiście w tych lepszych klubach są założenia taktyczne, które, które również Holendrzy bardzo mocno i skrupulatnie przestrzegają. Drużyny zawsze dobrze są, bardzo dobrze rozstawione, więc e, grając w ofensywie jako boczny obrońca e, zawsze można znaleźć, praktycznie zawsze można znaleźć rozwiązanie w, w grze kombinacyjnej. Natomiast no, jeśli po stracie piłki nie nastąpi e, e, szybkie ustawienie się na daną pozycję, no to, to, to można mieć wiele problemów, gdyż Holendrzy bardzo, bardzo szybko, bardzo mądrze i bardzo sprawnie atakują. To może chyba tyle o, o specyfice gry, gry w obronie. Tak jak powiedziałem, ciężka pozycja do, do zrealizowania, do, do zrealizowania siebie na boisku przede wszystkim i um, bardzo wiele wymagań co do bocznego, co do bocznego obrońcy.